Dzień dobry! Dziś w menu Dorotki przepis na piernik, ale taki piernik, który jest chyba najszybszy, najłatwiejszy, a przy tym jednocześnie wilgotny, aromatyczny i miękki. Jak go przygotować? Zapraszam Was na film. Zaczynam oczywiście od składników i tutaj mam dla Was dobrą informację. Składniki możecie odmierzyć albo na szklanki, albo na wadze. Przy założeniu, że szklanka ma pojemność 250 ml, a na wadze to po prostu będziecie mogli postawić sobie dużą miskę i te składniki po prostu odważyć. Dlatego dzisiaj są dwie miarki. Co będzie potrzebne? 300 g mąki, jest to mąka pszenna typ 450. Gdybyście chcieli odmierzyć ją szklanką, to są takie dwie szklanki z porządnym czubem. 3 całe jajka. 20 g gorzkiego kakao, to są dwie łyżki. Jedno opakowanie przyprawy do pierników o wadze 20 g, ale uwaga, niektóre przyprawy do pierników mają w składzie cukier, wtedy potrzebujecie takiej przyprawy 30 g. 10 g sody, to są dwie łyżeczki, na sodzie będziemy właśnie piekli, to ona podniesie ciasto. 110 g cukru albo pół szklanki, 160 g miodu, to jest też pół szklanki i 150 g dżemu, to jest również pół szklanki. Jaki dżem? Ja polecam Wam bardzo śliwkowy. Jeśli nie macie śliwkowego, możecie go również zastąpić truskawkowym. Do tego potrzebne będzie mleko 230 g albo po prostu jedna szklanka 250 ml i olej rzepakowy 110 g, pół szklanki. Piernik możecie udekorować. Możecie udekorować polewą czekoladową i wtedy będziecie potrzebowali 100 g cukru pudru i zdecydowanie niech to będzie cukier puder, bo gdy weźmiecie taki w kryształkach, bardzo trudno będzie uzyskać z niego gładką polewę czekoladową, a 100 g cukru pudru to jest niepełna szklanka. 100 g masła, czyli pół kostki 200-gramowej i 40 g gorzkiego kakao, czyli 4 łyżki. Ale jeśli nie chcecie, żeby to była polewa czekoladowa, może to być również lukier. Wtedy będziecie potrzebowali również cukru pudru i na przykład soku z cytryny albo po prostu wody. Z tego się robi świetny lukier. A jeszcze możecie dodatkowo udekorować wtedy skórką z pomarańczy, na przykład. Jak taką skórkę przygotować, a warto ją zrobić samodzielnie, link do filmu znajdziecie w opisie pod filmem. No i na przykład płatków migdałowych. Świetnie się wtedy piernik z taką dekoracją prezentuje. A co będzie jeszcze potrzebne?
Oczywiście blacha z papierem do pieczenia. To, jakiej blachy użyjecie, w takim kształcie będziecie mieli piernik. Ta blacha ma 30 cm na 11, jest wysoka na 7. Piernik w niej pieczony będzie takim wystającym piernikiem, no ale wtedy możecie go kroić po prostu sobie na takie kawałki jak chleb. Możecie również upiec w takiej płaskiej blasze, wtedy będzie niższy, takiej blasze na przykład 26 na 37 cm. Jeśli zdecydujecie się na polewę czekoladową, przyda się garnek, coś do wymieszania, no i miska. I tak naprawdę mając tylko i wyłącznie taką rózgę i miskę, możecie przygotować ciasto na ten piernik. Jeśli macie mikser, no to przyspieszycie sobie i ułatwicie taką pracę. Jeśli macie malakser, no to już w ogóle będzie błyskawicznie. Ja zabieram się do pracy. Piekarnik rozgrzewam do 180 stopni, górne i dolne grzanie bez termoobiegu. A ponieważ przygotowanie ciasta na piernik jest bardzo szybkie, to ja najpierw wyłożę blachę do pieczenia papierem. Aby ułatwić sobie wyłożenie formy papierem, proponuję Wam formę odwrócić do góry dnem i na niej położyć papier. Kiedy ułożycie go równo na środku foremki, należy go lekko pozaginać na czterech krawędziach jej dna. Potem na stole te krawędzie należy mocno pozaginać i papier można już włożyć do foremki. Teraz już tylko na mniejszych bokach trzeba go dopasować, docisnąć i wyłożyć nadmiar papieru na zewnątrz foremki. I gotowe. Nadmiaru papieru nie odcinam. Te brzegi nie przeszkadzają w pieczeniu, a potem będą mi bardzo potrzebne do łatwego wyjęcia ciasta z formy. Jeśli zdecydujecie się na połączenie składników ciasta piernikowego z użyciem rózgi, to dosyć istotna jest kolejność ich dodawania po to, aby się ciasto dobrze połączyło. Jeśli natomiast będziecie używali miksera bądź malaksera, to wszystkie składniki możecie od razu przełożyć do miski bądź do misy malaksera, włączyć malakser bądź po prostu mikser i ze sobą wymieszać. Ja korzystam z rózgi, więc zaczynam od połączenia miodu z dżemem. Następnie dodaję po jednym jajku, potem dodaję sodę, przyprawę do piernika i kakao. Następnie mleko, olej, cukier i na końcu mąkę. Kiedy wszystkie składniki już się połączą, przelewam przygotowane ciasto na piernik do wyłożonej papierem blachy. Blachę z ciastem wkładam teraz do piekarnika na środkową półkę.
Jak widzieliście, ciasto się bardzo szybko przygotowuje, no a teraz się musi troszeczkę dłużej piec niż się przygotowywało, bo aż 60 minut. Minęła godzina, zobaczcie, jak pięknie wygląda piernik. Ja go w tej chwili już wyjmuję z piekarnika i postawię go teraz, żeby sobie wystygł. Jeśli pierwszy raz będziecie piekli ten piernik i nie będziecie piekli w takiej foremce, tylko w takiej bardziej płaskiej, to sprawdźcie na przykład takim drewnianym patyczkiem do szaszłyków, czy ciasto jest upieczone w środku. Ja wiem, że tu jest na pewno upieczone, bo ten piernik piekłam już nie raz. Natomiast jeśli będziecie piekli go w niższej foremce, sprawdźcie po 40 i po 50 minutach, czy już jest upieczony, bo on po prostu jak jest niższy, potrzebuje mniej czasu do upieczenia niż jak jest w takiej wysokiej, podłużnej formie. Piernik, żeby szybciej wystygł i nie zaparzył się w tej foremce i w papierze, przekładam w tej chwili na deskę. Stawiam na papierze, niech on sobie stygnie, bo aby udekorować go polewą czy nawet lukrem, musi być całkowicie zimny. Piernik nareszcie ostygł. Mogę zabierać się za przygotowanie polewy. Do garnka przekładam masło i przesypuję cały cukier puder. Wszystko ze sobą na małej mocy kuchenki staram się wymieszać w garnku. Jak widzicie, na początku wcale to nie jest łatwe, ale dzięki temu ewentualne grudki w cukrze pudrze wszystkie rozetrę. Kiedy już się połączą, mogę dodawać kakao. Kakao, jak widzicie, dodaję po jednej łyżeczce do momentu, aż wykorzystam całe kakao. Taką polewę teraz odstawiam na bok, aby trochę przestygła. A w tym czasie przygotuję skórkę pomarańczową. Pokroję ją w mniejsze kawałki. Jeżeli macie ochotę przystroić ciasto, to musicie to zrobić jeszcze póki polewa nie zastygnie. I proszę bardzo, ciasto prezentuje się o tak. Ciasto przekładam teraz na talerz, na którym będzie można go podawać. I co? Udało mi się Was przekonać do zrobienia takiego piernika. Nie musicie używać do niego żadnych maszyn. Wystarczy Wam piekarnik i duża miska. Oczywiście za chwilę pokażę Wam, jak zastygnie tylko polewa, jak ciasto wygląda w środku. A teraz się z Wami żegnam i życzę Wam smacznego i do zobaczenia.